Hej, hej, przychodzę do Was z nowym, ekscytującym, dosłownie minutowym komunikatem. Jak możecie zauważyć po Waszej prawej stronie tej książki, jest to mój pierwszy patronat medialny, który dzięki uprzejmości pani Natalii z wydawnictwa Letra mogę dla Was, że tak powiem, mieć. No i pani Barbara Baraldi to bardzo interesująca autorka, którą już recenzowałem w przeszłości i udało mi się także z nią skontaktować dzięki dobrodziejstwom internetu. A Was chciałbym zaprosić już 23 sierpnia na wpisywanie swoich komentarzy, które będą losami, i następnie po 2 tygodniach będziecie mogli wylosować 2 kopie tej książki. Strasznie się cieszę z tego patronatu, jest to dla mnie coś zupełnie nowego. Także zapraszam, a Wam już nie przerywam i lećcie oglądać filmik. Cześć! Cześć! Błyskawiczne ogłoszenia przed filmem, który zaraz się Wam wyświetli. Chciałem dać znać, jak wygląda u mnie obecnie sytuacja z, że tak powiem, konkursami. I po pierwsze, są konkursy na podstronie na żywo i tam możecie zobaczyć, czy jest jakiś konkurs. W tym wypadku mamy konkurs na wygranie 2 egzemplarzy Ukrytego Obserwatora i jest to konkurs do 6 września, a nie sierpnia, to muszę szybko poprawić. A drugie miejsce, w którym możecie grać i coś wygrywać, jest to podstrona społeczność, gdzie co tydzień wyskakują Wam 3 książki i wy decydujecie, jaką następną książkę zrecenzuję. No i w komentarzach, jeżeli napiszecie jakiś tam dowolny komentarz, to możecie wziąć udział w losowaniu bonu do Empiku o wartości 50 zł, który to bon jest rozlosowywany na koniec danego miesiąca. Także zachęcam, zapraszam i już nie przedłużam. Zapraszam Was do oglądania filmu. Cześć!
Cześć! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem mam dla Was książkę Cierń, Thorn, napisaną przez pana T. Kingfishera. Ale jak to przez pana Toma, Tima? Co to za imię? Nie, jest to pseudonim i nie jest to facet, tylko jest to pani Ursula Vernon, która się kryje tutaj za tym pseudonimem. Jest to autorka już w wieku średnim, ale jest, że tak powiem, bardzo płodna, bo napisała, myślę, <laughs> spokojnie z 40 książek, jakaś jest twórczość graficzna, podcasty, więc definitywnie ma spory dorobek, a to pewnie to sprawdzam oczywiście na polskiej Wikipedii. Także zapraszam Was do recenzji książki Cierń. Jedziemy. Tutaj z boku mam swoje notatki, które sobie wynotowałem bardzo, bardzo dawno temu, jak tąże książkę przeczytałem. No i zasadniczo jest ono od wydawnictwa SQN, od którego miałem przyjemność ją nie tyle dostać, ani zakupić. Z tego co pamiętam, wygrałem jakiś konkurs. I jest oczywiście bardzo ładnie wydana. Są naprawdę spory font size. Jakieś rozdziały mają też klimatyczne rozpoczęcia. Obrazków w środku nie ma, no ale już darujmy sobie z obrazkami ta książka, bo trochę dłuższa, bez nich ma tylko 140 stron, więc na dwa wieczory myślę idealnie. W każdym razie, po pierwsze opowiem wam o fabule tej książki bez żadnych spoilerów. Będę musiał bardzo uważać, bo książka ma tylko 140 stron. Następnie być może zarzuciłbym wam jakieś cytaty, ale sam nie wypisałem sobie żadnych, a na Lubimy Czytać za to jest ich masa, <laughs> także złapię sobie szybko z dwa i pewnie I pewnie oczywiście wam je podrzucę. W trzeciej części opowiem, jaka jest moja opinia na temat tej książki, jak ją recenzuję. Ja zawsze książki po pierwsze recenzuję w ramach swojego gatunku. Raczej nie przystawiam do siebie biografii, jakiegoś lekkiego kryminału. A po drugie, zwykle moje oceny są między 5 a 10, bo jak coś jest słabsze, to po prostu przestaję to czytać i napiszę jakąś krótką tekstową opinię na Lubimy Czytać. No a na końcu opowiem, o co chodzi z współpracą z Marfish, Markiem Malmanem i jaka tam na ten moment, jakie są u mnie jakieś konkursy. Opowieść o tej książce. No, mamy tutaj klasyczny vibe, opowieść o śpiącej królewnie, coś takiego, może nie, no raczej nie o Śnieżce, tylko stricte Śpiąca Królewna. Tym razem jest to opowieść też taka bawiąca się tą baśnią i mamy historię, która zaczyna się w nieoczywisty sposób, bo mamy naszą taką, powiedzmy, czarodziejkę, która potrafi się przede wszystkim przemieniać w ropuchę, co jakby ją chroni przed spotykaniem się z innymi ludźmi, za czym nie do końca przepada. Oprócz tego mamy Halima, czyli muzułmańskiego zubożałego rycerza. No i ona tam się często, ta ropucha, przemienia i chowa, ale w końcu właśnie jak ten rycerz przyjeżdża, to się nawiązuje między nimi pewna relacja i on się okazuje, że jest dość osobą poczciwą. No i razem mają pewną misję. I to tyle, jeśli chodzi o jakieś takie krótkie streszczenie fabuły, żeby nic nie zdradzić, bo naprawdę bardzo łatwo tutaj, że tak powiem, do tego doprowadzić. Z cytatów. Miłość potworów była nieskomplikowana, albo czuła, jak ogarnia ją paraliż. Jak sobie ludzie z tym radzą? Istnieje tyle strumieni, a każdy płynie wartko i każdy może być wspaniałym. Skąd wiedzieć, który wybrać? Jak ludzie są w stanie podejmować jakiekolwiek działania? No i mamy tego typu rzeczy. Ty również cierpiałaś, a kości zdrowieją szybciej niż dusza. No i ta książeczka jest książeczką dość krótką, jak możecie zauważyć tutaj.
Jest to ta luźna interpretacja tej baśni o śpiącej królewnie. Zdarza się, że jest dość zaskakująca. Autorka fajnie miesza to, kto jest dobry, a kto zły. Są tu dobre wróżki, złe wróżki. Istnieje cały magiczny świat, który przenika się ze światem ludzi. Oprócz tego myślę, że książka jest zarówno dla młodzieży, jak i dorosłych, ale być może trochę dla tej starszej młodzieży, bo pojawia się tam sporo dość drastycznych scen i szokujących. Także oczywiście rodzi się też tam parę takich pytań, które można łatwo zgadnąć, czym jest, w sensie, w czym jest kłopot i jakby jak ta fabuła się dalej rozwija. Mamy tutaj też taką małą ropuchę, która się porusza wraz z tym, jak przesuwamy szybko strony, także taki vibe młodości. Książka ładnie wydana, kojarzy się z Neilem Gaimanem, także całkiem spoko. Jest trochę baśniowo, trochę strasznie. Daje w ramach jej, że tak powiem, gatunku solidne 8 na 10. Myślę, że polecam. No i co? Jak to zostało powiedziane, to myślę, że chciałem wam bardzo podziękować za obejrzenie tego filmu i zasadniczo zaprosić was na ostatnią część po outrze. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam was do lajkowania, subskrybowania i udostępniania. Jeśli macie jeszcze chwilę, to możecie poczekać i posłuchać, o co chodzi z moją współpracą z Marfiszem Markiem Malmanem. A oprócz tego od soboty do środy trwają u mnie wybory następnej książki w formie ankiety na karcie społeczności. Wygłosujecie, piszecie komentarz i ten komentarz jest waszym losem. Każdy los ma szansę wygrać, a na koniec miesiąca, jeżeli na przykład 4 razy zagłosujecie przy każdej ankiecie i dacie komentarz, to macie 4 razy większe szanse. I tam losujemy bon do Empika na 50 zł. Także zachęcam do spróbowania. Jesteśmy już pewnie po pierwszym losowaniu w momencie, jak wy oglądacie ten film. Także zachęcam, no i życzę wam miłego dnia. Dzięki, cześć.
Cześć, witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfisz, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także Tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.